Witam Was wszystkich serdecznie. Słuchajcie, kilka wieści z Instagrama naszego Żuroma. Andrzej teraz zna się najlepiej na piłce nożnej. Oczywiście, on się zna na wszystkim, tylko nie na tym, co powinien. On już wie, gdzie Messi skończy emeryturę. On już wie, ile będą kosztować bilety na PSG. I on wie, ile PSG zarobi na koszulkach. To ja ci, Andrzej, powiem. Znawco wszystkiego. Oni zarobią tyle na koszulkach, to to samo, co ty na sprzedaży swoich akcji Stop Pomówieniom. Nie masz o czymś pojęcia, a się wypowiadasz. Zagłęb się w temat, ale najlepiej najpierw odpowiedz nam na nasze pytania, które ci zadajemy, a potem bierz się za inne sprawy. Kolejna sprawa to jest taka, wszyscy wiecie, co Paweł K. wczoraj odstawił w Sejmie. To były przyjaciel Andrzeja Rzet, też antysystemowiec jak on. Ale wiadomo, tacy są antysystemowcy. Kasa musi się zgadzać. Tak samo Paweł K. jak Andrzej Rzet robią to, co bardziej im się opłaca. Nic więcej. I oczywiście wszyscy cisną po panu Pawle i Żurom też musi to robić, bo tam, gdzie jest afera, jest Andrzej. Ja ci, Andrzej, powiem tyle. Jesteś śmieszny. Tyle na dziś ode mnie. Zapraszam Was jutro na live o 20 na kanał Człowiek Maska. Tam atak wyjaśniaczy. Trochę opowiemy o tym, o tamtym. Także będzie, mam nadzieję, wesoło. Trzymajcie się, do usłyszenia, pozdrawiam, hej!